Że władze ukraińskie stanęły na gruncie najbardziej zbrodniczej ideologii, która pojawiła się w tej części Europy. Mam na myśli nacjonalizm ukraiński. Jeżeli Państwo słyszą o tragicznych wydarzeniach na Wołyniu, o rzezi wołyńskiej, to proszę pamiętać, że Polacy tam byli zabijani nie tylko dlatego, że byli Polakami i akurat nacjonaliści nie lubili Polaków, tylko dlatego, że chodziło o stworzenie państwa ukraińskiego czystego etnicznie. To była, to były czystki etniczne, tak jak Niemcy za pomocą czystek etnicznych wymordowali Żydów, to bandyci ukraińscy za pomocą czystek etnicznych chcieli się pozbyć Polaków, bo oni mieli w zamyśle zbudowanie nowej Ukrainy, czystej etnicznie.